Siemka, witam was Nadziejka. Dzisiaj jesteśmy w parku, gdzie będzie chyba mega, gdzie będę jeździć też na hulajnodze i na rolkach. I jest dużo ludzi, a będzie też z nami, powiedz,
Będzie moja koleżanka razem z pieskiem, buldożkiem.
Lusią. I jeśli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. A to jest takie jak do szkoły te do zadania.
Jedziemy? No, podobne.
No kiedy one będą?
No, jeszcze chwilka się zejdzie. To akurat zdążysz pojeździć.
Okej, ja na... Ja na na hulajnodze.
Biegnę.
Musimy się popsikać.
Tak, od kleszczy, na wszelki wypadek.
Bo raz miałam.
Tak, już więcej, tak, już więcej nie chcemy takich przypadków właśnie.
Tu na parku. Po jeziorze. A potem mi żądło pszczoły w tym roku, w tych wakacje wlazło w mały um, palec.
Tak, co roku mamy jakieś, tak, co roku mamy jakieś właśnie przypadki. Jak nie kleszcz, to pszczoła.
A i kolejne, i tak nad jeziorami i takimi basenami tak zawsze jest. A jak byłyśmy nad jeziorem, to um, było burza, a potem kolejny raz um, ząb.
Tak, zawsze coś. <laughs> Tak trzeba było wyrywać zęba.
Ten!
<laughs>
W te wakacje mi wypadły dwa.
Tak, dobra, psiukamy.
Ej, a daj picie! Mamo, daj picie!
Dobra.
Mamo, daj picie! O, jak tym zahamować?
Masz z tyłu hamulec.
No wiem, ale to tak ciężko tak.
<laughs>
Kiedy ta Lusia i Karolina?
No, wychodziły już z bloku, także niebawem będą.
Chodź teraz to.
O, uwaga.
Dobra.
To chodź, idziemy już tutaj.
Nie, tu.
No, nie no, no, idziemy tam.
Nie idziemy tam. Idziemy tu. Widzę tu ludka.
Chyba pójdziemy do niego.
Tam. Dwa ludki widzę.
No. To idziemy po kolei do nich, co?
A i widziałyśmy w ogóle w internecie zdjęcia. Są takie fajne, że świecą takie, takie fajne.
Idziemy zobaczyć. Tak, jeszcze są tutaj jakieś świecące elementy.
Jest podobno. O, i tam kolejny jeszcze.
No.
I podobno są jeszcze e, te, te, te. E, ludek, taki ten też, to na ławce siedzi, może tam
Tak, jeszcze do niego na pewno pójdziemy.
Co?
Na pewno pójdziemy do niego.
O.
No jest.
To moja podobizna.
<laughs> Hehe, no. Ale fajny.
No gorąco.
Gorąco?
A my wzięłyśmy jeszcze sweter.
Właśnie.
Trzeba było wziąć flanelową.
Ale wiesz, no się wieczorem będzie chłodno na pewno.
Idziemy dalej szukać? Idziemy zobaczyć hotel dla owadów? To się chyba hotel no, dla owadów nazywa.
A znaczy to drewno?
No to domki są porobione dla nich, dla tych owadów. Powoli. Jest kolejny. I też fajny. Nawet bardzo. Co? Idziemy do następnych?
Tam jest.
Gdzie?
Tam.
Dobra, jedziemy.
Ona coś żre.
<laughs> Żre coś?
Mogę jej coś, coś dać?
No możesz się nakarmić troszkę. Może głodna jest.
Nadziejka teraz.
<laughs> O coś ty.
Co? No co? Mm.
Ale fajna taka dziewczyneczka ze skrzydełkami.
A ja wolę rolki.
Rolki? Dobra, to idziemy na ławkę i przesiadamy się na rolki. O, tu mamy akurat ławeczkę.
Jesteśmy już w rolkach.
Dobra, tylko teraz mamy mały problem, ponieważ... Oj, Nadia! Powoli. Ła! <laughs>
Ratuj, bo na to najadę.
Dobra.
Butelka mi spadła.
Ahaś. A widzisz, bo leciałam do ciebie szybko.
Ale tam w szkole, w szkole to zawsze mi spada ta butelka.
No.
Na placu zabaw. Ale tylko mi. Ona jest jakaś wywrotna po prostu.
<laughs> Może trzeba inne butelki.
Wywrotna. Ale to jest wyjątkowa. Teraz masz.
Szukam, wiesz co, tego ludka drugiego. Jeszcze, znaczy drugiego, następnego.
Mama. Kurde, bo tu jest tak z górki, a tak to ja potrafię.
No ja wiem.
Proszę.
O, jest chyba właśnie Karolina, już ją widzę.
Gdzie?
No tam dalej właśnie.
Dobra.
Dobra, to poczekamy. No Dusia, czekamy czy jedziemy? To muszę wziąć hulajnogę, poczekaj. Cześć, Lusia. Cześć. Jak, o, jak główkę przekręcę.
Nie? Bo ją przyciągnęłam pędem. Nie zdążyłam się ani przebrać, ani...
Jak ty to niosłaś?
W torebce.
Butelkę.
E, I tam.
Ej, a jak długo się ciągnie ta smycz?
O, pewnie z kilkanaście metrów. Ki a, kilka. Pięć. <laughs> Lusia.
Lusia to najładniejszy buldog.
No, słodziak taki z niej.
Bym ci ją dała do
I rudy.
O, jakby ją pociągnęła, to...
prowadzenia, ale ci pociągnie trochę.
Idę, idę. Nie ma?
No nie ma, ale ja jeszcze zostało nam. To ten, a skąd wiesz, że ten miał papierosa?
No. To nie ten miał. Już byłyśmy u niego, dałaś mu następnego.
Co za?
No, papierosa.
A,
Jeszcze został nam taki jeden, co na ławeczce siedzi, ale na razie ta ławka jest zajęta i musimy poczekać.
jakiś dziadek, który się bije.
No, dobra, musimy czekać.
Siad. Nie, nie usiadł. Mocno.
Fajna, co Nadia? Patrzysz na pańcio swoją.
To jest oto ten ludek. I w końcu wolne miejsce.
Haha, teraz w trójeczkę. Trzy dziewczynki.
My przerwę!
Tak, i chyba trzeba się troszeczkę ubrać, bo jest chłodek, zaczyna się. Czekaj, muszę przyparkować tutaj hulajnogo. Czekajcie. Okej. Okay. Coś tu... A, nie pomyślałam, bo przecież tu jest nóżka, dobra.
Chyba nawet nie przypuszczali, że takie wzięcie będzie.
No, ale fajnie, tu jest ekstra.
Ten drugi nie jest tak ładny.
Kiedy będzie się świecić? Bo pewnie tak pięknie będzie,
No, musimy poczekać jeszcze.
A co, wpłacić jeszcze?
jak we święta.
No, czekamy, aż nam się tutaj zaświeci, ale jeszcze chwilka.
Czego?
O to taki grubasek fajny.
Do jazdy na hulajnodze.
O, a może chciałaby się przejechać.
A chodźcie, zobaczymy.
I by schudła. I by schudła.
Chodź, Lusia.
To trzymaj.
Ej, a by schudła.
To, a.
Ej, a może się pewnie wytresować, bo takie zwierzaczki, takie malutkie puchatki, to jeżdżą na małych hulajnogach.
Ła, poczekaj.
Jeszcze trzeba się wytargać.
Dawaj, Lusia, na hulajnogę. Nie.
Dawaj, ze mną pojeździsz. Będziesz miała dużo fory i mi będzie to sprawiać przyjemność.
No prawie, prawie.
No, tak, nie, boj.
Zawsze, no musiały być szersze.
Ja, tak, ja mówię, co go nie ma, a on tu jest tak daleko.
No faktycznie, ja nawet nie, nie wiedziałam, że on jest. A ty dobrze kojarzyłaś, Nadusia.
A na zdjęciach był olbrzymi. Serio. A to co to za maluch? Ej, pewnie jest jeszcze jeden.
Ale jaki fajny, ten to chyba najfajniejszy.
Pewnie jest jeszcze jeden.
Jeszcze jeden?
No taki duży, bo widziałam, a taki mały nie był.
A wiecie, że tego to nie widziałam nigdy.
No Nadia mówi, że był, że widziała w internecie.
Patrzcie, tak się pali papierosa.
I faktycznie
Może usiąść przy niej.
na, <laughs> na skrzydełkach.
Patrzcie, tak się pali papierosa.
Coś cienki.
Tak się pali papierosa. Nie może przybić piątki, zabieram ci to. To kolej go w oczy. Tylko że na pewno jest wielki.
<laughs> Jeszcze jeden jest?
No, ale on i tak inaczej wyglądał, ale taka sama pozycja. Ale taka sama pozycja.
To może poszukamy jeszcze.
Poszukamy, to jest wielki park, więc może jeszcze być.
Dobra, to szukamy.
Lusiaka wesoła.
<laughs>
A zobaczymy tego białego puchatka, zobaczymy, co zrobi z Lusią.
Dobra.
Fajna zabawa, tylko Lusia tylko opuszcza.
Taki cwaniak mały.
Kurde.
Dajesz radę? Oj, Nadusia, dawaj do boczku. Co Nasia zaświeca za chwilę?
Tak. Żeby mi nie upadła na łeb.
A musimy czekać. <laughs> Myślisz? Tak, mamy wypadek. O, rozleciały się <laughs> rolki.
Luśka, nie dotykaj tego, bo popsujesz na maksa.
<laughs> I do końca.
Albo połkniesz i się zadusisz.
Ty, ale co my zrobimy, Nadusia, teraz?
No właśnie problem, no.
No normalnie będzie trzeba cię trzymać. Tylko to śrubkę trzeba będzie skądś skombinować.
No dobra, no to szukamy. Dajcie mi buty. Dajcie.
Dobra, przebiórka.
Dajcie go gdzieś, co nie?
Tak, szukamy teraz tego elementu.
W tą stronę pośrodku.
Może się znajdzie, ale słaba nadzieja, podejrzewam.
Tak.
Trzeba będzie kupić nowe.
Rolki?
Nie, myślę, że ta część tylko, Nadusia, to co się wymienia.
Bo one są piękne.
Wątpię, żebyśmy znalazły.
I ten brud.
No, ale czekamy i nadal czekamy, aż się zaświeci.
Ale patrz, jak już to się świeci bardziej jeszcze.
No.
Zaraz się zaświeci, ja nie patrzę, bo ja podskoczę.
No.
Niesamowite, ale po prostu ją znalazłam. Znalazłam!
Dawaj mi ją! Tak łatwo było ją znaleźć!
No nie tak łatwo.
Ta mama jest niesamowita.
Tak, mówię, przejdę się, ale bardziej myślałam, że na trawie gdzieś będzie. Chodź, zobaczymy, czy będzie pasować.
Dawaj.
<laughs> Gdzie te koła? Do worka.
Białym.
No.
Nie, biały jest fajny.
Mało Luśki nie z...
Będzie dobrze, Nadusia, tylko w domu już się tym zajmiemy.
No weź próbuj.
Nie no, Nadusia, teraz nie będę skręcać, bo trzeba śrubokrętem. No nie, chyba właśnie tylko tu z dołu. Ja myślałam, że to całe się świeci.
To inaczej świeci.
No.
Nie, ja mówię, ja mówię wam wszystkim, że to nie świeci, że się wydaje, trzeba podejść, te rury to nie świecą. Ja podeszłam i teraz dopiero widać, tak to się wydaje. Weźcie, zobaczmy w internecie, jak to świeci.
Dobra. Ale poczekaj, Nadusia.
Bo my nie wiemy.
Nie, to są zwykłe rury. Tak jak u nas na balkonie, Nadusia.
Jak to ma się świecić?
To tylko tak jest. No, na pewno.
Weź zobacz dla upewnienia.
Jakoś tak inaczej było.
Mama.
Może ciemniej było.
Nadusia, mówię ci, no jak rura ci się nie zaświeci rurka.
Nie, zobaczymy, no weźcie.
Dobra, zobaczymy. Czyli co, Nadia, tylko to się świeci jednak.
Jak strasznie, jak dzwon bije.
No. Dwudziesta pierwsza.
Która, czyli?
Dziewiąta.
Nie wiem. A jeszcze muszę TikToka jednego nagrać.
Okej.
Daj mi. Daj mi mojej. A ktoś mnie nagra? Na tyle w dzisiejszym odcinku, bo już nie ma nic ciekawego. I jeśli się wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał dla Lusi. Pa, pa!